Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Wat. Wyżnianka 32.
W tym roku szkolnym Szkoła Społeczna w ramach programu Comenius Partnerskie Projekty Szkół otrzymała grant na realizację dwustronnego projektu europejskiego pod tytułem Nasze Małe Ojczyzny. Wniosek napisany przez szkołę otrzymał bardzo wysokie oceny za zawartość merytoryczną. Partnerem projektu jest szkoła z Baza w Hiszpanii. Jest to ta sama szkoła, z którą zorganizowana była wymiana młodzieży w roku 2012.
Głównym zadaniem programu Comenius jest szkolenie nauczycieli przez wspieranie europejskich projektów doskonalenia zawodowego prowadzącego do wzrostu poziomu nauczania. Najciekawszym elementem Comeniusa jest prowadzona wymiana uczniów z różnych państw Unii Europejskiej. Program kładzie nacisk na współpracę w dziedzinie edukacji międzykulturowej. Propaguje ideę Europy Narodów zgodnie z dewizą Unii Europejskiej jedność w różnorodności. Kraśnicka Szkoła Społeczna swój projekt realizuje od września 2013 roku do czerwca tego roku. W czerwcu 15 uczniów gimnazjum ze szkoły społecznej pojedzie do Hiszpanii na 10 dni, aby wspólnie z uczniami z Baza pracować nad projektem. W czerwcu przyszłego roku 15-osobowa grupa młodzieży hiszpańskiej przyjedzie do Kraśnika.
Celem głównym tego projektu jest przede wszystkim poznanie kultury hiszpańskiej, doskonalenie umiejętności języka zarówno angielskiego, jak i nauka języka hiszpańskiego, ponieważ uczniowie biorą udział w dodatkowych zajęciach z tego języka. Ponadto doskonalenie technologii komputerowej.
A język angielski doskonalony jest poprzez tworzenie różnego rodzaju prezentacji, filmów, wyjazdów czy chociażby poprzez prowadzoną konferencję z kolegami z Hiszpanii.
W ramach projektu uczniowie przygotowują prezentacje multimedialne o naszym mieście, o kulturze, o potrawach tradycyjnych, o zabytkach, o różnych ciekawostkach naszego regionu, o całym kraju. Przygotowują również projekty filmowe, wykonują słowniczek polsko-angielsko-hiszpański, prowadzą również wideokonferencje. Taka wideokonferencja odbyła się między innymi wczoraj. No i dalej będziemy po prostu uczyć się, doskonalić w Hiszpanii. Przygotowujemy również stronę projektu.
20 maja w szkole zorganizowana została impreza Dzień Hiszpański. Uczniowie przybliżyli kulturę hiszpańską, zaprezentowali tańce hiszpańskie oraz wykazali się umiejętnościami kulinarnymi, przygotowując typowe potrawy hiszpańskie. Podczas różnych lekcji uczniowie mają możliwość jeszcze dokładniej zapoznać się z niektórymi elementami kulturowymi i geograficznymi Hiszpanii.